Witam na moim... Witam na moim kanale. O Jezu. Jestem od razu po live'ie. Dzisiaj będziemy nagrywać Rob testo Robloxa, testowanie gier. dwadzieścia cztery godziny w, w windzie, chodź.
Chodź.
Nie wiem, czego mamy się spodziewać. Mogę kupić latarkę, ale nie, ja chcę moje serwery prywatne utrzymać.
Jest tutaj, można kupić latarkę, to znaczy, że będzie grubo. Dobra.
Yy, dobra.
Która jest ta winda? Tyle mogę powiedzieć.
Intercom, okej, dobra.
Co wy...
Jedzenie. Prąd, dobra. Na razie nic nie mamy.
Woda jest. Jest. Jest.
Jedzenie i wodę potrzebujemy. Tutaj możemy kupić, ale musi coś się stać. Musimy zarobić hajs, nie? O!
To
Explore. To wygląda jak dorsy. Bo to są dorsy. To no świeczka z dorsów.
To nie są dorsy.
Ale świeczka jest z dorsów, zacz. Kojarzysz sobie skądś tą, tą świeczkę?
No, dorsów. A jabłko mam, mam jedzenie trochę. Yy, przeglądaj wszystko, potrzebne jest
Do lodówki bierz, do lodówki bierz, bo nie możesz mieć tylko jedno jedzenie naraz.
tutaj
Zębatka może się przydać.
pieczka. Kurde. O, mam jakąś
Bierz wszystko, co jest, bierz wszystko, co jest, dosłownie.
Mam też zębatkę. Może się do czegoś przydać.
No może.
Przeglądaj wszystko, Maciek.
Przed chwilą ja to mówiłem.
Dobra. Wziąłem już wszystko, chodźmy już do windy. Szczur!
Zostaw nas. Szybko chodź.
Witaj.
Jedzenie do...
Chcesz nam pomóc? Jedzenie do lodówki, nie jedz!
Gdzie? A dobra, tutaj. Czemu do lodówki? Naciśnij przycisk windy. No dobra. Wody potrzebuję. Jak mogę się napić?
Nie ma na razie, nie mamy. Nie było tutaj.
O!
Diving mask, nie mamy takiej rzeczy. Aha.
Nie mamy tego. Nie mamy takiego czegoś.
Bez sensu trochę jest ta gra, bo jak czegoś nie masz, to nie, nie przeżyjesz, nie? Czy może przeżyjesz, ale będziesz mieć bardzo mało H P. cztery, trzy, dwa, jeden. No i mamy minimalność, minimalną ilość H P. Mam, jestem najedzony, ale wody to my nie mamy. Fuse box. Dobra?
Gdzie my jeszcze będziemy jechać w tej windzie? Picie macie. Tu są picia macie. Tutaj są, bierz, bierz. Dobra. To musiałem wypić. Mam plaster, dobra, super, plaster. Ja użyję sobie ten plasterek. Czemu ty to od razu do lodówki odnosisz? Gaśnicę mam. Nie wiem, co mogę zrobić z gaśnicą. Mam maskę taką, ten. Yy, jakby było maskę gazową. Ty masz maskę, weź, należ sobie maskę gazową.
Czekaj, bo ja... Co to była maska?
Ja miałem, ja wziąłem dla siebie maskę.
Okej, czyli ja nie mam, dobra. Mamy coś do leczenia?
Ja mam, ja, nie, nie mamy.
Czekaj, ja tam widziałem apteczkę chyba. Ja szybko pobiegnę.
Ja jeszcze widziałem jedną świecę, wezmę ją.
Nie, dobra, ja, ja już uciekam, ja już wracam.
Biegnę, biegnę.
No i plajster. A tam, tam był plajster. Ech, ech.
Dobra.
I cyk.
Nie mam już więcej picia.
Nie mają w ogóle picia.
Ciekawe, co się teraz wydarzy.
No.
Dobra. Ja potrzebuję picia.
Ja też.
Dojedźmy już, bo ja picia potrzebuję.
Ale jeszcze trzydzieści... Aha. My już na pewno umrzemy.
Możemy od picia. Tak. Idź! Maciek, używaj gaśnicy, one się upychają. Zbieram przez wodę.
Umrzemy, no.
Dojedziemy szybko.
Kiedy będzie to trzecie piętro? Nie ma wręcza. Aha. Ta gra jest słaba.
Umarłem.
Pa, pa.
To jest bez sensu.
Nie wstawiamy tego, bo to jest bezsensowna gra.
Nie, nie, ja bym to wstawił. Żeby inni wiedzieli, że ta gra jest bezsensowna. Dobra, no to chyba to było na tyle jak na ten odcinek dziewięciominutowy, ale no youtuberzy tak robią i oceniamy tę grę zero na dziesięć i pa pa!